Jak ja mam kuźwa jechać dalej dzisiaj? No, uff, odetchnąłem. A my jedziemy z prędkością całe siedemdziesiąt cztery na godzinę. Masakra z tym tankowaniem jest. O. Dzień dobry. Mamy kolejny dzień. Chyba już czwarty. Dziewiąta jeden. O dziesiątej musimy wyjechać. Uciekać z tej Syberii czym prędzej. O, takie to mamy niespodzianki. Porażka z psami w dużych miastach jest. Jak was zawód?
Nie.
Jak?
Ксения.
Hotel się okazało, że nie toleruje zwierząt. Jedziemy tam, gdzie ciepło. Jak na razie jest zajebiście zimno. Teraz idziemy na śniadanko. I tak. Miało być zdjęcie. No dobra. Jest wideo. Ja na fonie naszych kociaków. Pozdrawiamy. Z środkowej Rosji. Tak, mamy tutaj dzisiaj w sumie najdroższy hotel, jaki nam przypadło zarezerwować. I śniadanie nas tutaj ugościli.
Овсянка.
Owsianka. <laughs> Tak jak, nie wiem, w zakładzie karnym chyba to jest. Nie wiem, co to jest. To jest. Coś tam ciepło jest. I tu jest, jak to się nazywa? Jak to?
Омлет.
A, omlet. No to tak jak u nas omlet. Omlet w zestawie.
А каша, знаешь, это что?
Proszę bardzo.
Хлопья засыпают горячим молоком. Вот это что.
Wypasione śniadanie. Na trzy gwiazdy. Lili Idol. Jak tobie? Ta jak zwykle obserwuję przez okno. A tu pod naszym oknem stoi nasza fura. Nawet, nawet wyszło słońce. Ptaszki przyleciały. No tak, dla ciebie to raj. Tak blisko jeszcze. <laughs> Ładnie. Wy zostajecie. Berta żdi. Tam, poszli. Poszli, poszli. Berta. Poszli. Małatcy. Na miejsca. Żdać. Ja przyjdę za wami. Nie płakać.
Dobra. Idziemy po klucze. Żeby samochód dostać. To tym razem będzie. Zdравствуйте. Dobre utro. A my? <laughs> Mnie nada maszynu dostać. Moja maszyna tam stoi we dworze. Da. No ładna. Odkryte. Będziemy wyjeżdżać. I co, nam się to uda wyjechać? Zapewne nam się nie uda, ale wyjedziemy. Moje doświadczenie jest takie, że żadne. No, całe szczęście, że dzisiaj nie ma śniegu. Widzicie, jak fajnie? Tak by było, chociaż słońce trochę. Byśmy jechali normalnie. I nie byłoby zapierdzielone. Cały czas. Samochód. Tak, sypie się. Sypie się. Nic co straszne. Ogólnie trzeba olej sprawdzić. To na bank. Rdza z nowej przyczepki idzie. No dobra, wsiadamy i jedziemy. Będziemy spacerować z pieskiem. A. Tak, tam jest nasz hotel. W stylu nie wiem jakim. Śmiesznym. A my idziemy na spacer. Niestety, niestety w miastach, w centrum to ja pierniczę żyć z psami. I popatrzymy sobie, porozglądamy się, co tu jest.
Tam jest taki, zobaczcie, chram, czyli kościół rosyjski. Nazywają się chramy. Całkiem niezły. Złoto musi być, jak zawsze, na kopułach. A tu sobie popatrzcie, taka, takie miasteczko, które się znajduje dwa tysiące kilometrów od Irkucka. Kuda, kuda. Сейчас, подожди, подожди, подожди. Pójdziesz rядом. Gdzie ona mnie tu prowadzi? Gdzie ty mnie prowadzisz? Berta. Gdzie ty mnie prowadzisz? Mhm. No nic, idziemy tam, gdzie pies chce. Może nawet to jest dobre miejsce. Co? Gdzie ty nam tutaj zaprowadziłaś? Gdzie ty nas zaprowadziłaś? Wszyscy mają obejrzeć ten syf tu. No tak kiedyś budowali. Tam stoją jedne ze starszych domów z Bali, takiej w Irkucku. Jak widzieliście. Jeszcze będę wam pokazywał. Opa! Zobaczcie sobie, tam już chyba nikt nie mieszka. Przejdźmy sobie tutaj. Popatrzymy sobie tak zbliżej. Zabite wszystko dechami. Pewnie czyjś tutaj jest kawałek ziemi. I tak stoi, a tam Crystal Market Photo Steel Mir akcesorów. No zobaczymy, co tam jest. Może coś, jakieś śrubokręty, żeby dysk rozkręcić, który się zalał. O, tu jakaś piekarnia jest. Chlebek robią. Oh my god. Berta, kto tobie łapy poczyści? Berta, my poszli domoj. Jedna wielka, jedno wielkie błoto. Berta, idź tam w trawę się poczyść.
Poszli w maszynu. No dobra, tyle z tego Barabańska. Pięknego miasta. Jeszcze rzut na chram. Tu jakaś administracja w miarę się trzyma. No i wokół mają sklepy. Hotel nasz przed nami, moje Toyocinka tam stoi. Czeka na kolejne kilometry, kolejne wyzwania. Tam mamy jakiś sklepik, energetyki trzeba nakupić i będziemy jechać w dalszą drogę. Dzień kolejny, nie wiem już który, czwarty czy piąty? Piąty dzień i czwarty, czwarty.
Третьего,
Czwarty?
третьего,
Czwarty niby.
двадцать седьмого.
Wszyscy w komplecie, wyspani. Koty jeszcze miauczą. Kto tu miauczy? Billy miauczy. Papugi spokojne, psy spokojne. My do przejechania dzisiaj mamy sześćset siedemdziesiąt kilometrów, osiem godzin czterdzieści osiem minut. Pogoda na razie spoko. Coś się rozjaśniło. No nic, dajemy czadu do następnego hotelu, jak go znajdziemy. Mały przystanek. Przejechaliśmy, nie wiem, pięćdziesiąt kilometrów chyba. Ale psy muszą trochę pogu-, pobiegać, bo przecież w mieście, w tym hotelu to nie było gdzie nawet ich, nawet ich wyprowadzić. O, taka to Syberia jeszcze jest. Dzisiaj natomiast piździ, strasznie wieje, jak nigdy. Pierwszy dzień mieliśmy słońce, później mieliśmy śnieg, jeszcze raz śnieg. Wczoraj mieliśmy deszcz, a dzisiaj wieje. Wszystko przechodzimy, wszystkie pory roku, wszystkie pogody. Boston! No i cały mokry będzie, no. Ojej, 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 z tym. No tak, wszędzie syf oczywiście.
Nie da się więcej przejechać. Dzisiaj mamy osiem godzin jazdy. Ograniczenia są do dziewięćdziesięciu, nawet jakby człowiek miał Ferrari. Radarów stoi <laughs> co niemiara, co, co dwadzieścia kilometrów radar. <clears throat> A ja już nie mówię o sobie, bo jadę normalnie tempem osiemdziesiąt pięć, maksymalnie dziewięćdziesiąt. Dobrze nie ma teraz tych górek, tak jak były na początku. W miarę jest płasko i można jechać równym tempem, a tak to był <clears throat> redukcja, zjazd na dół, redukcja do góry, zjazd na dół. I tak non stop. Wchodzimy do tajgi syberyjskiej. Proszę bardzo. Grzybów nie znajdziemy, bo już mrozy zapewne były. No i podróż pomału leci. Nie ma co narzekać. Hotel był dosyć przyjazny. Nie było żadnych spięć, nic. Musieliśmy tylko zapłacić kaucję. Jak nasza żywność nic nie zrobi żadnych szkód, to nam oddali. No. No co? Nie lubisz, jak się filmują? Zaraz niedźwiedź wyjdzie, to zobaczymy. To tu będzie lepsze. No. <laughs> Bostona rozpiera energia po prostu. On już tyle dni nie biegał porządnie, to ja się mu nie, nie dziwię, ale jeszcze tyle dni przed nami. Żeby nie padało i żeby nie wiało, by się o wiele lepiej jechało. No nic nie poradzimy, no. Najgorsza pora roku na podróżowanie. <coughs> No dobra, jedziemy dalej. Krótka wizyta w tajdze. Nie ma lekko. Znowu będziemy wieczorem. A po ciemku się chusteczkowo jedzie. Jakaś skóra świni, byka, czy nie wiadomo co. Boston! Boston! Ładujemy się. Ładujemy się. Berta, idź sюда. Berta. Berta. Berta, zachodzi. Fosbiri. Boston, kuda? Boston.
Zachodzi. Żdij! No ładnie, muszę się rozebrać. A? dwieście dziesięć kilometrów, a u nas znowu Armagedon na ulicy się robi. Końcówki są najlepsze. Jakby na to nie patrzył. Dwie godziny czterdzieści minut do celu. Będzie wesoło. Jak zawsze.